Komu? Komu?
Spokojnie, <laughs> ten co tylko się drze, kurwa.
Rzucaj, rzucaj.
Każdemu każe rzuca. Oj, sił nie ma, ale kurde.
Rzucaj, rzucaj.
Wiatek to taki zamęciarz jest, kurda.
A czemu krzyczysz? Że bolało, to krzyczę.
Aha, tu kurwa.
Czemu krzyczysz? Bo mnie bolało. Bolało? Ten Wojtek Krzysiek, Krzysiek, Wojtek, Marcin, Marcin.
I druga strona, druga strona, idzie czarny. Daj czarnego. Wchodź z tym strzałem, kurcza do cholery.
No i ja ci się zawsze spieprzę. Uuu, ładnie!
Jo. Na co ty czekasz? Co ja ci mam podpowiadać?
Ładnie!
Dostałeś piłkę, wpuszczasz sobie, układasz do strzału się i idziesz.
Ładne to było.
No ale czekałeś za długo.
Właśnie nic nie zrobiłem. Ładne to było.
No tak, czarny, nie możesz długo czekać, bo on ci nogę wystawi i po tobie, no. Aj, kurda, toczyła się. Ty jesteś piłkarzem, musisz wszystko umieć. Pchnąć i dojść do niej.
Czarny, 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 czarny. Czarny, czarny, czarny.
Kurwa, dupy nie chce ruszyć, to najgorzej. Wojtek! Przestań wrzucać bramkarzowi. Daj.